Hej kochani, witam na moim kanale. Zorientowałam się, że moi ostatni ulubieńcy byli w październiku. Trochę czasu już od tego minęło, dlatego postanowiłam dzisiaj nagrać bardzo podobny odcinek, natomiast nazwę go Ulubieńcy i rozczarowania, ponieważ produktów, które rozczarowały mnie, niestety też było kilka. I to całkiem niemało, właśnie tutaj na nie zerkam. Nie chcę nazywać ich bublami, ponieważ buble to według mnie produkty, które nie działają tak, jak zapewnia nas producent, którymi jest coś naprawdę źle. Nie tylko nie pasują mi albo moim preferencjom, natomiast istnieje duże prawdopodobieństwo, że nie sprawdzą się także większości z Was. Dlatego też zmieniam słowo buble na rozczarowania. I wydaje mi się, że to określenie będzie bardziej pasować. Jeśli chodzi o ulubieńców, nie mam ich aż tylu, ponieważ wyśrubowałam też, czym dla mnie jest ulubieniec. Ja mam generalnie takie bardzo pozytywne podejście do makijażu i produktów kosmetycznych. Raczej szukam w nich tego dobrego, zamiast skupiać się na tym, co ewentualnie mi nie pasuje. Dlatego postanowiłam, że ulubieńcami będą produkty, których po pierwsze używam bardzo często, po drugie są dla mnie idealne, nie zmieniłabym w nich absolutnie nic, a po trzecie i w sumie najważniejsze, wnoszą do mojego makijażu coś wyjątkowego, cieszą mnie i wracając do punktu pierwszego, po prostu nie mogę przestać ich używać. Dlatego też tych ulubieńców nie będzie jakaś masakryczna ilość, po prostu to są naprawdę te moje perełki. Jeżeli chodzi o czas, są to wszystko produkty, które albo nabyłam, albo zaczęłam testować właśnie gdzieś od listopada mniej więcej do teraz. Będą więc tutaj produkty nowsze, które możecie kojarzyć z mojego kanału, którym poświęciłam jakiś film bądź jego część, ale są tutaj też takie, o których albo nie wspominałam, albo może gdzieś raz przelotnie, także możecie nawet nie wiedzieć, że je posiadam. Myślę, że w ramach wstępu to wystarczy. Lecimy więc najpierw z pierwszą kategorią i zaczniemy od ulubieńców. Pierwszym moim ulubieńcem jest puder od Givenchy. To jest ta wersja limitowana świąteczna. Kolorek 12. I to jest puder, który tak naprawdę składa się z dwóch kolorowych pudrów. Jeden jest w kolorze lawendy, drugi taki różowo-brzoskwiniowy. Ja tego pudru na początku troszeczkę się bałam, zwłaszcza jeśli chodzi o te kolory. Natomiast właśnie te kolory sprawiają, że on jest idealny dla cer właśnie takich bardzo jasnych, bladych. Daje on przepiękne wykończenie, takie aksamitne. Nie jest to, broń Boże, matowy puder. Dodaje takiego blasku skórze. I z tego co wiem, ten kolorek akurat jest limitowany, natomiast ta seria od Givenchy ma kilka innych kolorów i z tego co słyszałam, wszystkie są świetne. Tak się akurat złożyło, że ja wypróbowałam go właśnie w wersji limitowanej. Także to jest mój ulubieniec numer 1. Kolejny ulubieniec, wydaje mi się, że to nie będzie dla nikogo zaskoczenie, to rozświetlacz Rare Beauty. Ja na swoim kanale zrecenzowałam wszystkie 3 z 4 kolorów, <laughs> te 3 najjaśniejsze. Jeśli chodzi o mój ulubiony kolor, to się troszeczkę zmieniało, natomiast ten w kolorze Mesmerize jest zdecydowanie najdłużej moim ulubionym i to po niego najczęściej sięgam na co dzień. Ja bardzo lubię różowe policzki, także ten rozświetlacz idealnie się nadaje właśnie do podkreślenia tej różowości. Myślę, że już wiecie, że nadaje on przepiękny blask. Jest to tak naprawdę tafla, a przynajmniej najbliżej tafli, jak może dać nam taki pudrowy rozświetlacz. Tak naprawdę dzisiaj też mam na sobie rozświetlacz Rare Beauty, natomiast w tym najjaśniejszym kolorze Enlighten. Po prostu bardziej pasował mi do makijażu oczu. Natomiast Mesmerize Jak dla mnie to jest must have. I to, co przepięknie wygląda z różowymi policzkami muśniętymi tym rozświetlaczem Mesmerize, to różowe oko. I tutaj na scenę wchodzi najnowszy Pop Shot od Charlotte Tilbury w kolorze Pillow Talk, który jest właśnie tym przepięknym różem. To jest typowo kolor Pillow Talk. Myślę, że jeżeli Charlotte Tilbury jest Wam znana, to dobrze wiecie, o czym mówię. Jeśli chodzi o ten konkretny Pop Shot, on nie jest w mojej kolekcji długo, może nie wiem, 10 dni, tydzień. Właśnie w moich ulubieńcach październikowych mówiłam Wam o innych kolorach, tych z kolekcji świątecznej, i uznałam, że w tych ulubieńcach również nie może zabraknąć Pop Shota i z tych dwóch, które wyszły, ten zdecydowanie używałam częściej i widzę dla niego więcej zastosowań, dlatego właśnie to on wylądował tutaj w ulubieńcach. To jest też kolorek, który w dalszym ciągu możecie zakupić. Ultraviolet jest już wyprzedany. Natomiast jak ostatnio sprawdzałam i błagam, żeby <laughs> dalej to było dostępne, był ten kolor Pillow Talk dostępny na stronie Charlotte Tilbury. Te popshoty są edycją limitowaną Charlotte i raczej nie pojawią się one w Sephorze czy w innych drogeriach. Także jeżeli polujecie na którykolwiek z kolorów, to zdecydowanie udajcie się na stronę Charlotte. A jeżeli jesteście zainteresowani obejrzeniem więcej kolorów tych popshotów, to zapraszam Was do mojego filmu o nowościach od Charlotte, w którym to pokazuję nie tylko właśnie te dwa najnowsze odcienie, ale także swatchuję wszystkie odcienie z kolekcji świątecznej. Podlinkuję go w opisie albo tutaj w kartach na górze. Kolejny ulubieniec to olejek do ust od firmy Haus Labs, czyli firmy Lady Gagi. Miałam również go w smaku cherry, który niestety zaginął mi podczas wyjazdu i bardzo nad tym boleję, ponieważ jest wszędzie wyprzedany i nie jestem w stanie go odkupić. Także skupiam się teraz na tym. I on nazywa się Secondary, co zresztą jest bardzo trafne, <laughs> ponieważ właśnie ten używam jako drugi. Natomiast jeżeli chodzi o samą formułę tych olejków, jest przecudowna. Bardzo nawilża usta, ale ich nie skleja. Jest bardzo przyjemny nałożony albo prosto na suche usta, ale również na jakąś konturówkę czy matową szminkę. Ja go używam w sumie w każdej sytuacji, czy przed zrobieniem makijażu, czy w trakcie, czy już po, kiedy nałożę jakąś matową szminkę, a jednak w ciągu dnia okazuje się, że za bardzo wysusza moje usta. U mnie jest teraz bardzo mocna zimna zima, także potrzebuję maksymalnego nawilżenia i właśnie do nawilżania ust ten olejek najlepiej mi się sprawdza. Zostając jeszcze na chwilę przy ustach, w tym okresie pojawiła się chyba moja ulubiona czerwień od Lisy Eldridge. Jest to kolorek Velvet Duchess i to według mnie jest chyba idealna czerwień. To jest czerwień, która ma w sobie niebieskie podtony. Wygląda więc bardzo ładnie na jasnej, neutralnej karnacji, taką jaką ja mam, oraz powoduje, że moje zęby nie wyglądają na tak żółte, jak teraz są. Niestety mam teraz aparat i nie jestem w stanie wybielać sobie zębów, także miło mi jest tą żółć kancelować właśnie taką piękną czerwienią. I generalnie czerwone szminki od Lisy Eldridge to są chyba moje Nawet nie chyba, to są moje ulubione matowe czerwone szminki w mojej kolekcji. Lubię zarówno te bardziej takie krzykliwe, lubię te ciemne. Natomiast ta jest takim pięknym kolorem pośrodku, który wygląda bardzo elegancko, a jednocześnie tego makijażu nie przetłacza. Mam wrażenie, że jeśli chodzi o oczy, mam tutaj dużo większą swobodę niż w przypadku na przykład koloru Morning albo Dragon, które są bardziej pomarańczowe. Mam nadzieję, że już w przyszłym tygodniu pojawi się filmik na moim kanale ze swatchami na ustach wszystkich moich szminek Lisy Eldridge, których troszeczkę jest. I mam nadzieję, że tam będzie bardzo dobrze widać te różnice w tonacjach pomiędzy tymi czerwieniami i wtedy dokładnie zrozumiecie, o co mi chodzi. Kolejne produkty to tak naprawdę kredki do oczu. Pokazuję je tutaj razem, ponieważ jest to w sumie wspólna kategoria. Zacznę może od Make Up Forever. To jest kolorek 6 Forest i to jest to, co mam w tej chwili na oczach. Mimo że nazwa jest dosyć taka leśna, według mnie to jest bardziej zielony, morski niż leśny. To jest kredeczka, którą rzeczywiście kupiłam jakoś w grudniu chyba, czy w listopadzie, więc jest stosunkowo nowa w mojej kolekcji. Natomiast mam już kilka kredek właśnie z Make Up Forever i one są niezwykle fajne na linię wodną. Są bardzo kremowe, łatwo się do niej przyczepiają, ale też nie zmazują się w ciągu dnia. Zmazują się tak naprawdę dopiero, kiedy użyję albo płynu micelarnego, albo jakiegoś olejku czy balsamu takiego tłustego. Jeśli chodzi o te kolorowe cudeńka, to jest 6 kredek do oczu od Kaleidos i one również ukazały się pod koniec zeszłego roku i to, co je wyróżnia, to to, że to są kredki duo multichromowe. Nie wszystkie, bo dwie są według mnie normalne, natomiast większość z tych kolorków rzeczywiście ma jakiś shift. Ja wszystkie je swatchowałam w moim filmie o podróżnej kosmetyczce, także wyślę Was tam, jeżeli chcecie je zobaczyć w akcji. Natomiast, żeby nie być gołosłowną, zeswatchuję tutaj jeden z tych kolorków. To jest kolor Tourmaline i jest to na pewno jeden z moich ulubionych. Tutaj mamy shift zielonego z różowy. Ja go bardzo lubię używać właśnie albo do różowych, albo zielonych makijaży jako takie przełamanie, ponieważ w zależności od tego, pod jakim kątem będziemy patrzeć na oko, pokaże się albo zielony, albo różowy. Są to kredeczki na pewno bezpieczne do użycia w linii wodnej. Można oczywiście nimi tworzyć jakieś graficzne makijaże, natomiast to nie jest do końca mój styl. Ja najczęściej używam ich w ten sposób, że albo kładę na linię wodną, albo maluję sobie nim całą dolną powiekę, linię rzęs trochę poniżej i delikatnie rozcieram brzegi. Jest to więc niejako taki i cień w kredce, bądź taka kredka do linii wodnej. I w kategorii ulubieńców zostały mi już tylko cienie. Mam tutaj dwie paletki oraz dwa cienie w płynie i może od nich zacznę. To jest również Lisa Eldridge, mam ją w dwóch kolorach. Myślę, że swatche nie są w stanie oddać tego, jak bardzo one są błyszczące i ile drobinek posiadają. To, za co ja je bardzo cenię, to to, że one naprawdę szybko wysychają. Ja zawsze bałam się cieni właśnie takich mokrych, wydawało mi się, że one nie zaschną.
Moje poprzednie doświadczenie było tak naprawdę tylko z Danessą Myricks i jej tymi kremowymi cieniami w tubce, które w tej chwili nie pamiętam, jak się nazywały. A tutaj wkleję jakieś przykładowe zdjęcie. I te cienie generalnie na mnie nie zastygały. Jako że mam padającą powiekę, wszystko się rolowało i generalnie po 15 minutach ten makijaż wyglądał jak po 16 godzinach. Ale z Lizą postanowiłam zaryzykować, ponieważ uwielbiam jej markę i ufam jej i rzeczywiście się nie zawiodłam. Oba te kolorki bardzo ładnie mi służą. Jaśniejsze lubię używać jako właśnie takie rozświetlenie wewnętrznego kącika, zielony oczywiście na całą powiekę, bo jest to zielony. Natomiast bardzo chętnie dokupiłabym więcej kolorków, może następnym razem jak będę w Polsce, to to zrobię. Jeśli chodzi o paletki, pierwszą z nich jest znowu Lisa Eldridge. Szczerze mówiąc, układając te produkty jakoś tego nie widziałam, że mam aż tyle jej produktów. Ale tak, to jest paletka Sorcery. Jest to zdecydowanie najlepsza z tych, które wydała w zeszłym roku, zarówno pod względem kolorystycznie, to jest już takie personalne, ale również pod względem formuł. Wszystkie te cienie są niezwykle błyszczące, są napakowane pigmentem, a jednocześnie przepięknie się rozcierają i utrzymują się cały dzień na oku. Bardzo wyjątkowa paleta. Z nią również mam film na swoim kanale, mam recenzję 4 z 5 palet, które wtedy wydała. Robię też tam taki mini ranking, no i spoiler alert, to jest numer 1. Mamy tutaj takie przepiękne zielenie, ale w rzędzie niżej mamy znowu chłodne tonacje i niebieskości. Uważam, że razem te kolorki wyglądają przecudnie i bardzo lubię je ze sobą mieszać. Natomiast oczywiście można zrobić makijaż używając albo tych trzech, albo tych trzech i wyjdzie przepięknie. Ja też bardzo lubię je łączyć z innymi paletami, od Lisy czy nie, zwłaszcza z pomarańczami. Zarówno zielony, jak i niebieski bardzo ładnie wygląda z pomarańczą. Ale rzeczywiście jest to paleta Lisy, po którą najczęściej sięgałam. Wydaje mi się, że przez to, że jest tak kolorowa i błyszcząca, to skradło moje serce. Druga paleta, po którą bardzo często sięgałam właśnie w tym okresie kilkumiesięcznym, jest Makeup by Mario i Ethereal Eyes. Recenzja tej palety również jest na moim kanale, gdzie słychać moje ochy i achy pod jej adresem. Nic się w tym zakresie nie zmieniło. Nadal jest to moja ulubiona, neutralna paleta w mojej kolekcji. Ona jest po prostu niezwykle prosta w użytkowaniu. Ja tak mam, że akurat jeśli chodzi o kolorowe cienie, nie mam jakichś większych problemów czy oporów. Zobaczcie, co mam teraz na oczach. Ale jeśli chodzi znowu o te tony neutralne, takie makijaże typu glam, tutaj się już trochę stresuję. I taka paletka, w której wszystko działa i ja nie muszę tak naprawdę za bardzo myśleć, bo wszystko do siebie pasuje. Wszystko ze sobą współgra, blenduje się razem, nakłada się na siebie. To jest dla mnie po prostu wybawienie. Plus sama kolorystyka. Mamy tutaj cienie, które idą bardziej w stronę żółtą, bardziej w stronę różową. Mamy też ciepłe brązy, jest też taki szarawy taupe. Generalnie jest to paletka na milion okazji, mimo że wygląda dosyć niepozornie. Także dalej jest to numer 1, jeżeli da się ją jeszcze gdzieś dostać, to wkleję link poniżej. I to wszystko, jeśli chodzi o moich takich ulubieńców, takie perełki w moim makijażu w ostatnich miesiącach. Zanim przejdę do rozczarowań, chciałabym Wam powiedzieć o dwóch produktach, które są jedną nogą tu, jedną tam, dlatego chciałam właśnie o nich wspomnieć. I może na przykładzie wytłumaczę, o co chodzi.
Pierwszy z produktów to podkład Make Up by Mario i on z jednej strony jest moim, można powiedzieć, ulubieńcem, ponieważ używam go bardzo często. To jest chyba podkład, po który najczęściej sięgam, odkąd go kupiłam. Ma przepiękne, takie naturalne wykończenie, średnie krycie, które możemy budować, nie wysypuje mojej cery, nie podkreśla suchych skórek, które niestety czasem mi się zdarzają. Generalnie bardzo solidny podkład. Natomiast powód, dla którego nie umieściłam go w ulubieńcach, to kolor. A w zasadzie nie tyle kolor tego konkretnego podkładu, co to, że nie jestem w stanie sobie dobrać koloru z obecnej oferty Mario. Ja w filmie, którym Wam go pokazywałam i testowałam po raz pierwszy, pokazałam Wam swatche najjaśniejszych kolorów właśnie z tej serii, gdzie wydaje mi się dosyć wyraźnie pokazałam, że poza dwoma najjaśniejszymi kolorami nic więcej nie ma dla bladolicych. Ja też nie jestem znowu aż tak blada, wydaje mi się, żeby mieć z tym problem. Dawno, dawno temu rzeczywiście zawsze byłam tym numerem pierwszym w range'u kolorów jakiejś marki. Natomiast to się w ostatnich latach zmieniło. Więcej kolorów wprowadzanych jest do tej standardowej oferty. I często jestem już drugim, trzecim kolorem, nie jestem już pierwszym, co bardzo mnie cieszy, bo zdaję sobie sprawę z tego, że jest dużo bledszych ode mnie dziewczyn i chłopaków. Dlatego byłam bardzo rozczarowana, że tutaj tylko dwa kolory tak naprawdę nadawały się dla ludzi o tak zwanej bardzo jasnej karnacji, czyli fair, z czego jeden był bardzo żółty, a drugi był bardzo różowy. Ja mam typowo neutralną podtonację i jeżeli musiałabym mówić, że w którąś stronę troszeczkę skręcam, to raczej w stronę żółtą niż w różową. Ten natomiast jest bardzo różowy dla mnie. Nie słyszałam, żeby marka mówiła, że planuje poszerzyć tą ofertę. Wręcz przeciwnie, są z niej bardzo dumni. Z tego powodu jest to taki produkt, niby bardzo go lubię, formuła jest naprawdę świetna, natomiast jeżeli nie traficie w kolor, to no to sorry, nic się nie da z tym zrobić. I w sumie z drugim produktem, o którym teraz chciałam opowiedzieć, jest bardzo podobna historia. Jest to ten matowy róż od Charlotte Tilbury. Ja go kupiłam w kolorze Pink Pop i cały marketing wokół tego koloru był taki, że to miał być taki chłodny róż. Nic bardziej mylnego. To jest brzoskwiniowy róż, tak bym powiedziała. Najpierw widzę brzoskwinię, potem widzę róż. No i to jest niestety duże rozczarowanie, ponieważ ja w brzoskwiniach nie czuję się aż tak dobrze. Zdecydowanie chciałam ten kolor właśnie dlatego, że on był różowy i mimo tego, że formułę ma fantastyczną, przepięknie wygląda na twarzy, jego również pokazywałam Wam na kanale, może w opisie zostawię te wszystkie linki, to ten kolor po prostu nie jest taki. W tej serii matowej jest jeszcze kolorek Pillow Talk, który co prawda pewnie będzie bardziej różowy albo raczej różany, natomiast on jest też już ciemniejszy. Ja miałam nadzieję na taki cukierkowy, chłodny róż i niestety się zawiodłam. Dlatego tego różu nie będę mogła dać ani w ulubieńcach, ani znowu nie w rozczarowaniach, ponieważ, tak mówię formulacyjnie, jest to bardzo dobry produkt. No i teraz nadszedł ten czas, kiedy muszę porozmawiać z Wami o rozczarowaniach. Zaznaczam raz jeszcze, nie są to buble, są to po prostu produkty, które z jakiegoś powodu mnie rozczarowały i nie spełniły moich oczekiwań. Pierwszy z nich to olejek do ust od Sigmy.
To jest Renew Lip Oil i to jest produkt, który jest bardzo wysławiany w internecie, szczególnie na Instagramie mam wrażenie, że wszyscy się nim zachwycają. Uległam więc i ja i zamówiłam ten produkt. Natomiast on się zupełnie nie umywa do mojego olejku od Haus Labs, nie umywa się do Diora. Szczerze mówiąc, spodziewałam się czegoś lepszego po Sigmie. I owszem, ma bardzo ładny kolor, wygląda na ustach całkiem miło, natomiast ja nie czuję tego nawilżenia. Mam wrażenie, jakbym nakładała po prostu błyszczyk na usta, a nie olejek. To, za co lubię właśnie ten olejek od Haus Labs, to jest to, że po nałożeniu na usta po prostu czuję jakby taką ulgę i mam wrażenie, jakbym nałożyła jakąś maskę na nie. Natomiast jeżeli chodzi o tą Sigmę, to jak dla mnie to jest błyszczyk. Dlatego czuję się troszkę zawiedziona. Nie taki marketing był tego produktu, nie takie recenzje widziałam. No, rozczarowanie. Rozczarowanie to jest chyba najlepsze słowo, jakie mogę właśnie użyć w stosunku do tego olejku. Następne rozczarowanie to niestety korektor z REM Beauty. Pokazywałam go w teście marki. Link w opisie. Wtedy nie wydawał mi się zły, natomiast po dłuższym użytkowaniu, a wzięłam go ze sobą do Polski właśnie jako jedyny mój korektor, żeby móc porządnie go przetestować, stwierdzam, że jest bardzo ciężki. Ciężki i wysusza okolice pod oczami. Jest też taki bardzo lepki i naprawdę ciężko go wsmarować w skórę. Mam wrażenie, jakbym nakładała jakiś taki trochę stary krem. Na okolice pod oczami już go nie używam, to po prostu się nie sprawdziło. Kolorek jest też za jasny, żeby używać go na twarzy, także nie wiem, albo zblednę, albo może go zacznę używać jako bazę pod cienie, jeżeli się na to nadaje. A z drugiej strony mam dobre bazy pod cienie, więc nie potrzebuję <laughs> używać korektora do tego, ale zobaczymy. Na pewno nie spełnił oczekiwań, ani tego, co producent obiecuje. I właśnie dlatego wydaje mi się, że jest bardzo ważne, żebym wróciła do Was z taką ostateczną opinią po użytkowaniu danego produktu przez co najmniej kilka tygodni, ponieważ pierwsze wrażenie tego korektora nie były złe. Rzeczywiście ładnie przykrył mi okolice pod oczami i wyrównał koloryt. A natomiast w ciągu dnia już zaczęłam czuć, że ta okolica pod oczami staje się taka coraz cięższa, coraz bardziej sucha, że się tak ściąga. Także zdecydowanie, zdecydowanie nie. Podobnym w sumie produktem, ale też zupełnie przeciwnym, jest ten Eye Brightener od Rare Beauty. Jego również Wam już pokazywałam na moim kanale, chyba więcej nawet niż raz. To jest produkt typu nakładam go, ale nie widzę żadnej różnicy. Wiem, że on tak naprawdę został stworzony do makijażu make-up no make-up, którego ja generalnie nie stosuję. Jak już noszę makijaż, to chcę, żeby było go widać. Nie mam też problemu, żeby wyjść totalnie bez makijażu z domu i nie potrzebuję wtedy używać nic pod oczami. Po prostu nakładam pielęgnację, jakiś olejek na usta i wychodzę. Także z jednej strony jest to rozczarowanie, natomiast z drugiej fajnie mi służy w tej chwili jako rozjaśnienie troszeczkę za ciemnego korektora od Diora, który pokazywałam w poprzednim filmie, w filmie Shop My Stash, i rzeczywiście w tej funkcji spełnia się znakomicie. Ten korektor od Diora troszeczkę mi zoksydował i nie jest już tak jasny, jak był kiedyś. To rzeczywiście troszeczkę go rozjaśnia i nadaje takiego blasku, rozjaśnienia. Nie zmienia to faktu, że ja miałam nadzieję używać go solo, a niestety solo się dla mnie nie nadaje. Następnie mam dwa produkty do twarzy, a mianowicie do makijażu policzków. Pierwszy z nich to paleta od Patrick Ta i to jest ta paleta z dwoma różami i rozświetlaczem, a tak naprawdę czterema różami i dwoma rozświetlaczami, zależy jak się na to patrzy. I powiem tak, rozumiem w tej chwili, dlaczego ta paleta jest tak mocno przeceniona. Patrzyłam nawet kilka dni temu, że na naszej kanadyjskiej stronie Sephory jest ta paleta już 50% taniej. Ja ją kupiłam chyba jak była 30-40%, także obniżka idzie cały czas w dół, a chętnych jakoś nie ma. Te produkty zwyczajnie schodzą mi ze skóry po kilku godzinach i w sumie najlepiej sprawdzają się, jeżeli używam samych tych różów w pudrze. Natomiast wszystkie kremy są jak dla mnie do wyrzucenia. Tak samo ten rozświetlacz jest dosyć ciemny i zawiera bardzo dużo drobinek. I tak jak jest sporo produktów Patricka Ta, które naprawdę lubię, tak ta paleta różów niestety jest dużym rozczarowaniem. Także nawet jeżeli zobaczycie ją na promocji, nawet za 50%, nie polecam. Mam tutaj też jeden rozświetlacz, co jest dla mnie dosyć kontrowersyjne, ponieważ ja kocham rozświetlacze i niestety muszę tutaj dać rozświetlacz od Natashy Denony Pastel Plexi Glow Highlighter. I tutaj nie chodzi o to, że ten rozświetlacz jest jakiś zły, czy źle wygląda na buzi. Tutaj rozczarowanie wynika z tego, że ten kolor nie jest zupełnie taki, jaki był przedstawiany w materiałach marketingowych. Wszędzie był pokazywany jako taki pastelowy. Była pokazywana wyraźnie część różowa, część miętowa oraz taka szampańska po środku. Wyszedł on z paletką Mini Pastel, która również jest kolorowa i było dosyć dużo szumu w internecie właśnie o tym, czy jest to pierwszy kolorowy rozświetlacz u Natashy Denony. Natomiast przyznam im, że swatche na modelkach wszystkie były w kolorze szampańskim. I to trochę mnie zaciekawiło, zanim jeszcze go kupiłam, natomiast uznałam, że i tak muszę spróbować. I niestety potwierdziło się, że jest to taki zimny szampański kolor i nie ma w sobie ani krzty, ani zieleni, ani różu, więc jestem po prostu rozczarowana. Wydaje mi się, że niepotrzebnie Natasha dodawała tutaj ten overspray w kolorze różowym i miętowym. Trzeba było zostawić ten produkt po prostu biały, wtedy nie czułabym się oszukana. Tylko naprawdę o to tutaj chodzi. Poza tym rozświetlacz jest naprawdę ładny, jest to bardzo oryginalny kolor, mimo wszystko w mojej kolekcji. No ale spodziewałam się tego różu i zieleni, a tego zupełnie nie dostałam. I zostały mi trzy produkty do oczu. Pierwszy z nich tutaj to ten pigment od Pat McGrath z kolekcji Star Wars. Miałam go w trzech kolorach. Wszystkie trzy pokazywałam Wam w filmie z recenzją tej kolekcji. Wszystkie trzy są niezwykle zwyczajne. Nie mają w sobie blasku Pat McGrath. Tak jak mówiłam właśnie w recenzji, nie jest to ani chroma, ani lux. Dodatkowo są to zwykłe cienie sprasowane, nie jest to jakaś mokra formuła.
Dziwi mnie więc podanie jej w takim słoiczku. Generalnie trochę mylące według mnie to było. I ja wiem, że Pat zazwyczaj wyolbrzymia w swoich kampaniach reklamowych, ale to już była według mnie przesada. Żaden z tych cieni nie ma takiego blasku, jak pokazane na stronie bądź na Instagramie Pat. Nie są to ani wyjątkowe kolory, ani wyjątkowa formuła. Wydaje mi się, że od Pat naprawdę możemy wymagać więcej. To nie są cienie na miarę tej marki. Jako przedostatnią pokażę paletkę Lisy Eldridge i to jest paletka w kolorze Myth. Tutaj rozczarowaniem jest formuła, która wyschła i generalnie mam hardpan chyba we wszystkich tych kolorach. Prawie wszystkich. Jest to też według mnie najmniej ciekawe zestawienie kolorów ze wszystkich tych palet Lisy. Mamy tutaj 4 maty, jeden błysk, jeden topper, zwłaszcza ten topper bardzo szybko dostał hardpan. Maty nie są tak napigmentowane, jak wyglądają tutaj w palecie, trzeba je bardzo mocno budować. Robiły mi dziury, nie chciały się ładnie wyblendować razem, generalnie duże nie. I może gdybym nie miała pozostałych palet, wydawałoby mi się, że Lisa po prostu nie potrafi zrobić cieni. Natomiast wszystkie trzy pozostałe paletki, które posiadam, są świetne, zwłaszcza Sorcery, o której wspominałam wcześniej, ale pozostałe dwie również bardzo lubię. Ta jest zupełnie na nie, ta leży w szufladzie zapomniana i pomyślę jeszcze, co z nią zrobić. I ostatni produkt, który w tym filmie pokażę, to jest paletka Toma Forda Electric Cherry. Z nią również znajdziecie filmik na moim kanale i największe rozczarowanie to kolorystyka, która wygląda zgoła odmiennie od tej, która była przedstawiona w internecie. Odsyłam Was do filmu po porównania i dokładniejsze informacje. Tutaj tylko wspomnę, że ten produkt byłby bublem, gdyby nie to, że formuła jest naprawdę świetna i trzyma poziom, jeśli chodzi o Toma Forda. Wszystkie cienie blendują się przepięknie, natomiast dla mnie ta paleta jako taka, jako jednostkowa taka paleta nie ma racji bytu. Wszystkie te kolory wyglądają tak samo na powiece, przez co tak naprawdę możemy zrobić tylko jeden makijaż. Próbowałam później ten quad używać z innymi cieniami, nie tylko Toma Forda i wszystko działało pięknie, także po prostu będę używać tej palety razem z innymi. Natomiast przykro mi, ponieważ naprawdę miałam nadzieję, że to będzie moja taka idealna czerwono-różowa mała paletka. I tym pozytywnym akcentem kończę dzisiejszy filmik. Dajcie mi znać, jakie Wasze są ulubieńce i rozczarowania ostatnich tygodni czy miesięcy. Bardzo chętnie poczytam w komentarzach. Dzięki wielkie za oglądanie i do zobaczenia w następnym odcinku. Pa, pa!